Anioły biznesu. W co i jak inwestują? Moduł drugi. Czego oczekuje anioł biznesu? Jakiego typu projektów szukają aniołowie? Wielu z nich ma szeroki przekrój zainteresowań. Siłą rzeczy najchętniej więc spoglądają na projekty z dziedziny, w której sami wcześniej działali. Wówczas jest im łatwiej ocenić potencjał pomysłu, a po zainwestowaniu wspomóc go dzięki kontaktom, które mają w branży. Zdarzają się jednak również przykłady, gdy anioł decyduje się na inwestycje spoza swojej branży. Głównym powodem tego, że inwestycji jest nadal mało, jest niska jakość wielu projektów. W przypadku wielu z nich zgłaszanie się do sieci aniołów biznesu wynika z niezrozumienia, na czym inwestycje aniołów polegają. Część pomysłodawców szuka osoby, która tylko wyłoży pieniądze. Inwestycje aniołów są narażone na ekstremalnie wysokie ryzyko, dlatego też wymagają bardzo wysokich stóp zwrotu. Anioł biznesu statystycznie w swoim portfelu inwestycyjnym posiada dwie do pięciu spółek, a całość kapitału, jaką chcą przeznaczyć na tego typu inwestycje, stanowi trzy do dziesięciu procent ich majątku netto. Statystyki wskazują, że z dwustu projektów, jakie składają przedsiębiorcy, każdego roku do jednej z sieci aniołów biznesu w Polsce do fazy realizacji przechodzi kilka. Wynika to niestety ze słabego przygotowania przedsiębiorców. Gro projektów odpada w pierwszej fazie selekcji prowadzonej przez ekspertów inwestora. Składanym projektom brakuje jasno sprecyzowanej wizji, rzetelnie przeprowadzonej analizy rynku i konkurencji, realistycznie przygotowanej estymacji finansowej, dopracowanego modelu biznesowego. Zanim zdecydujemy się złożyć projekt do analizy, warto zapoznać się z przygotowaną przez anioła biznesu listą pytań. Pomoże to nam w lepszym przygotowaniu biznesplanu, a także weryfikacji niektórych jego założeń. Najlepiej, gdybyśmy pracę nad opisem przedsięwzięcia rozpoczęli od analizy tych kilku pytań, ponieważ odpowiedź na nie będzie kluczowa dla potencjalnego inwestora. Czego więc oczekują anioły i na jakie pytania szukają w projekcie odpowiedzi? Anioły biznesu inwestują swoje pieniądze, by osiągnąć wymierne korzyści. Decyzję o inwestycji anioły poprzedzają gruntowną analizą przedłożonego projektu. Analiza ta obejmuje kilka obszarów i dotyczy zarówno przedsięwzięcia, jak i ludzi, którzy mają je zrealizować. Każdy anioł biznesu w przedstawionym projekcie musi znaleźć odpowiedź na kilka kluczowych pytań.
jeden. Czy zespół zarządzający składa się z osób o uzupełniających się kompetencjach technicznych, sprzedażowych i marketingowych oraz finansowych, posiadających doświadczenie branżowe? Czy lider jest nastawiony na wyniki i czy wykazuje determinację w dążeniu do celu? dwa. Czy zespół zarządzający ma uzasadnione przekonanie o tym, że tworzy firmę, która będzie się szybko rozwijać i będzie odgrywać istotną rolę w swojej branży? Czy przekonanie to jest oparte na zaangażowaniu w biznes istotnej części własnego majątku przedsiębiorców? trzy. Czy biznes ma istotną przewagę konkurencyjną wobec innych graczy rynkowych? Czy firma ma strategię utrzymania tej przewagi w przyszłości? cztery. Czy członkowie zespołu zarządzającego wykazali się w przeszłości sukcesami w realizacji różnych projektów, najlepiej w branży zbliżonej do tej, w której chcą działać? pięć. Czy dostępny jest dobrze przemyślany, napisany zgodnie z regułami sztuki biznesplan wraz z modelem finansowym? sześć. Czy stworzony został prototyp technologii, produktu, który miałby być wprowadzony na rynek? Czy sprawdzono zainteresowanie nową usługą, jaką zamierza świadczyć firma? siedem. Jak wygląda potencjał przedsięwzięcia? Inwestycje najbardziej interesujące aniołów biznesu powinny oferować produkty lub usługi, które zapewnią przedsięwzięciu znaczącą przewagę konkurencyjną. W ich obszarze zainteresowania znajdą się przede wszystkim firmy oferujące produkty, usługi nie tylko innowacyjne, ale również zaspokajające konkretną potrzebę odbiorców. Zwracają również uwagę na to, czy projekt posiada przemyślany model biznesowy, ma zdefiniowane, na czym firma będzie zarabiać i kreować swoją wartość. Jeśli odpowiedź na większość z pytań jest pozytywna, przedsięwzięcie ma duże szanse uzyskać finansowanie od zewnętrznych inwestorów. Wbrew pozorom, aniołom biznesu nie chodzi tylko o to, by znaleźć osoby z dobrym pomysłem na biznes. Nie każda firma i nie każdy, nawet bardzo dobry pomysł ma szansę uzyskać tego rodzaju wsparcie. Oczywiście projekt jest ważny, ale równie istotny, a może czasami istotniejszy, jest dla anioła zespół, który stoi za pomysłem. To właśnie ludzie muszą być gwarantem realizacji przedstawianego projektu i to od nich zależy jego powodzenie. Dla aniołów ważna jest dotychczasowa działalność pomysłodawców, ich aktywność, wykształcenie, doświadczenie, sukcesy, ale także porażki. Mimo tego nierzadko inwestują w przedsięwzięcia osób bez doświadczenia i sukcesów, jeżeli widzą w ich oczach przysłowiowy żar. Jak mówią czasem, między aniołem a pomysłodawcą wytwarza się pewnego rodzaju chemia, która jest ważniejsza od wszystkich ukończonych kursów i dyplomów. Jedno jest pewne. Pomysł bez odpowiedniego zespołu dla anioła biznesu jest niewiele wart. Motywacja do wejścia w inwestycje.
Czy Business Angels chodzi wyłącznie o zyski, czy kierują nimi także inne motywy? Z dostępnych badań wynika, że opowieści o niemal altruistycznej postawie aniołów biznesu możemy włożyć między bajki. Dla większości z nich głównym motywem skłaniającym do inwestowania jest możliwość uzyskania dużej stopy zwrotu z zainwestowanego kapitału, jak również chęć uzyskania bieżących dochodów, procent od pożyczki, dywidenda. Nie kierują się raczej motywami społecznymi i socjalnymi. Często spotykanym jest stwierdzenie, że anioł kupuje sobie zajęcie, które ma pomnożyć jego kapitał. Motywacje do inwestowania aniołów biznesu. Możliwość szybkiej aprecjacji kapitału, uzyskanie bieżących lub przyszłych dochodów, osobista satysfakcja bycia zaangażowanym w biznes, chęć nawiązania kontaktów biznesowych, możliwość przekazywania swoich doświadczeń i wiedzy, uczestniczenie w procesie rozwoju gospodarki. Jak wygląda proces inwestycyjny? Sam proces od momentu zgłoszenia projektu aniołowi biznesu poprzez etap inwestycji do ostatecznego wyjścia, sprzedaży udziałów z firmy jest bardzo podobny do procedury przeprowadzanej przez Venture Capital. W uproszczeniu proces ten można podzielić na sześć etapów. jeden. Poszukiwanie ciekawych okazji inwestycyjnych. dwa. Analiza i selekcja przedłożonych projektów. trzy. Przygotowanie inwestycji. cztery. Przekazanie środków. pięć. Monitorowanie i pomoc w prowadzeniu przedsięwzięcia. sześć. Wyjście z inwestycji poprzez sprzedaż udziałów. Czym jest luka kapitałowa? Środki oferowane przez aniołów biznesu wypełniają lukę kapitałową pomiędzy finansowaniem pozyskiwanym od przyjaciół, rodziny i z własnych oszczędności. W wersji angielskiej mowa o cztery F – Friends, Family, Founder and Fools, a funduszami Venture Capital. Pozyskanie kwoty większej niż sto tysięcy złotych od przyjaciół i rodziny na rozpoczęcie działalności jest sporym problemem, a jednocześnie większość tradycyjnych funduszy Venture Capital nie jest zainteresowana inwestycjami na kwoty poniżej dziesięciu milionów złotych. Anioły biznesu odgrywają bardzo ważną rolę w rozwoju i sprawnym funkcjonowaniu rynku kapitałowego. Dzięki nim przedsiębiorcy mogą pokonać tak zwaną lukę kapitałową, to brak źródeł finansowania dla firm we wczesnych fazach rozwoju. Na tę przeszkodę napotykają przedsiębiorcy, którzy wykorzystali już wszystkie prywatne środki na uruchomienie działalności, ale działają na rynku zbyt krótko, aby sięgnąć po bankowe produkty finansowe lub starać się o kapitał od inwestorów instytucjonalnych, takich jak fundusze Venture Capital lub Private Equity. Wiele ciekawych i wyróżniających się pomysłów biznesowych zatrzymuje się w swoim rozwoju właśnie z powodu ograniczeń kapitałowych, do końca pozostając małą firmą o zasięgu lokalnym. Teraz, dzięki aniołom biznesu, firma może osiągnąć kolejne etapy rozwoju, nie ograniczając swoich możliwości i potencjału wzrostu.
Wyjście z inwestycji. Model biznesowy anioła biznesu wygląda tak, że po kilku latach współpracy z przedsiębiorcą sprzedaje on udział w przedsięwzięciu i wycofuje się z firmy. Przeważnie horyzont inwestycyjny wynosi od trzech do siedmiu lat i po tym czasie drogi pomysłodawcy i anioła się rozchodzą. Sprzedaż udziałów może się odbyć na kilka sposobów. Posiadane udziały mogą zostać odsprzedane innemu inwestorowi lub grupie inwestorów. Często zainteresowane ich nabyciem są na przykład fundusze Venture Capital i Private Equity, które w odróżnieniu od anioła biznesu inwestują w firmy w późniejszej fazie rozwoju. Rozwiązaniem może też być spieniężenie udziałów poprzez wprowadzenie firmy na giełdę. Anioły biznesu mają do odegrania bardzo ważną rolę. W Polsce rynek Business Angels dopiero raczkuje, ale perspektywy są obiecujące. Cieszyć musi fakt, że powstają nowe instytucje, które propagują działalność aniołów biznesu, a w społeczeństwie rośnie wiedza na ich temat. Wsparcie tego rodzaju jest na pewno ciekawym rozwiązaniem dla młodych, pomysłowych osób, które cierpią na brak kapitału. Hubert Żurawski i zespół symultana kropka org. Projekt Symultana – Inwestowanie w innowacje jest współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka.